Może jak drużyna jakaś, tak?
Tak.
<laughs> O, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich na dzisiejszym briefingu zorganizowanym w Polkowicach. Dzisiaj będzie troszeczkę tematyka podzielona, ze względu na to, iż ja przedstawię Państwu dzisiaj tematykę związaną z Polkowicami oraz, oraz e, zaleceniami pokontrolnymi Najwyższej Izby Kontroli w związku ze spółkami, e, w których gmina posiada pakiet większościowy.
Dobry. Chodźcie, chodźcie. Dobry.
Natomiast naszym gościem jest dzisiaj pan Robert Kwiatkowski, e, były prezes Telewizji Polskiej, członek.
Członek, członek władz krajowych partii Twój Ruch. Dzień dobry. Witam Państwa. Jesteśmy tutaj w trakcie takiego turu po województwie dolnośląskim. Jest ze mną przewodniczący zarządu wojewódzkiego Twojego Ruchu, pan Tomek, czy to pan Tomasz Czajkowski, wiceprzewodnicząca Ruchu na Dolnym Śląsku Ewa Trybuła-Kiernicka. W Polkowicach to nasz debiut, pierwszy przyjazd, ale na pewno nie ostatni. Przyjechaliśmy tu na zaproszenie pana Piotra Budzenia. Chcieliśmy się zapoznać z sytuacją w mieście, zwłaszcza niektórymi dość rzeczywiście bulwersującymi informacjami zawartymi w raporcie N I K u, no ale tak w ogóle przedstawić się także społeczności Polkowic. Tak, tak, taki jest cel naszego przyjazdu.
Ja może przejmę e, tematykę regionalną, natomiast później oddamy się pod ewentualne gradobicie pytań ze strony dziennikarzy. Więc ja może zacznę, ja się przygotowałem merytorycznie, zresztą będę miał jeden egzemplarz również, jeżeli ktoś będzie zainteresowany do przeczytania. W związku z raportem pokontrolnym, który został opublikowany we Wrocławiu dnia czwartego stycznia dwa tysiące trzynastego roku dotyczącego działania spółek z udziałem gminy, niestety jest to bardzo, bardzo obciążające funkcjonowanie jednostek dla mieszkańców miasta, którzy niestety dopłacają z tego bardzo spore pieniądze, jeżeli chodzi o budżet miasta. Gdyż w związku z protokołem spółek na koniec dwa tysiące jedenastego roku dotyczące bezpośrednio widocznego za nami Aquaparku oraz jego spółki córki, którą jest Aquahotel w Polkowicach, Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej W P W I w Polkowicach, a także przedsiębiorstwa Polkowickiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Niestety działalność spółek w latach bilansuje się bardzo, bardzo źle. Na koniec dwa tysiące jedenastego roku straty wyniosły, może przedstawię, przepraszam bardzo, może wrócę analogicznie. Jeżeli chodzi o raport z lat dwa tysiące szóstego, dwa tysiące siódmego i dwa tysiące ósmego roku, Aquapark spółka akcyjna przyniosła straty w kolejności dwa miliony sto siedemdziesiąt tysięcy złotych, milion pięćset siedemdziesiąt trzy tysiące złotych, dwa miliony czterysta pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Aquahotel kolejno w latach pięćset dziewięć tysięcy straty, czterysta osiem tysięcy złotych straty, pięćset sześćdziesiąt dwa tysiące złotych straty.
Kontrola wykazała również, że ustalając w dwa tysiące jedenastym roku wysokość wynagrodzenia miesięcznego dla pięciu członków rad nadzorczych w dwóch, w dwóch spółkach ze stuprocentowym udziałem gminy, i to jest K S Polkowice spółka z o o oraz P T B S spółka z o o, nie zachowano ograniczenia polegającego na utrzymaniu wysokości wynagrodzenia w dwa tysiące jedenastym roku na poziomie ustalonym w ustawach samorządowych. W konsekwencji pięciu członkom rad nadzorczych wypłacono w dwa tysiące jedenastym roku wynagrodzenie wyższe od dopuszczalnego o szesnaście tysięcy złotych, o cztery tysiące złotych w Klubie Sportowym Polkowice oraz dla dwóch osób w kwocie dwunastu tysięcy w przedsiębiorstwie w Polkowickim Towarzystwie Budownictwa Społecznego, gdzie chciałbym nadmienić, iż wiceprezesem tego towarzystwa jest żona pana przewodniczącego Rady Miejskiej, pani Sylwia Stańczyszyn. Dlaczego o tym wspominam? Kontrola wykazała także, że realizując wniosek pokontrolny N I K z dwa tysiące dziesiątego roku dotyczący podjęcia działań mających na celu naprawienie szkody w majątku spółek gminy poprzez przywrócenie na dochody spółek gminy środków finansowych w łącznej kwocie trzystu czterdziestu dziewięciu tysięcy złotych, trzystu czterdziestu dziewięciu tysięcy ośmiuset złotych. Pan burmistrz nie podjął w przypadku ze spółek ze stuprocentowym udziałem gminy lub nie doprowadził do podjęcia w przypadku spółek z większościowym udziałem gminy uchwał Zgromadzenia Wspólników Akcjonariuszy w sprawie roszczeń o naprawienie szkody wyrządzonej w spółkach komunalnych, wynikających z wypłat wynagrodzeń członkom ich rad nadzorczych. Na koniec przedstawię powyższe oceny i uwagi Najwyższej Izby Kontroli, apelując również do władz miasta o, nieignoro-, o dalsze nieignorowanie zaleceń Najwyższej Izby Kontroli ze względu na to, że jest to obciążenie dla budżetu gminy, który składa się de facto z odprowadzanych podatków przez mieszkańców, a niestety, no jak widać, są to kwoty kolosalne. Zresztą wracając jeszcze, no to może na koniec, najpierw jeżeli chodzi o te zalecenia. Prosimy jednak pana burmistrza oraz Radę Miejską o dostosowanie się do tych zaleceń. Punkt pierwszy. Kontynuowanie działań zmierzających do zaprzestania prowadzenia przez gminę Polkowice działalności gospodarczej w zakresie usług hotelarsko-restauracyjnych poprzez Aqua Hotel S A za pośrednictwem Aqua Park S A oraz prowadzenia wyższej uczelni o nazwie Dolnośląska Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Techniki w Polkowicach poprzez spółkę Zampol, spółkę z o o naruszającej ograniczenia dla samorządów gminnych wynikające z artykułu dziesiątego ustawy o gospodarce komunalnej w związku z artykułem dziewiątym ustęp drugi ustawy o samorządzie gminnym. Punkt drugi. Zmianę zapisu umowy spółki P T B S spółka z o o w części dotyczącej przedmiotu jej działania w celu dostosowania do ustawowych ograniczeń prowadzenia działalności gospodarczej.
Wystarczająco długo, żeby tego typu odpowiedzi sporządzić. Tak zresztą pojmujemy funkcję i partii opozycyjnej, i mediów, w tym mediów regionalnych i lokalnych, żeby władzy patrzeć na ręce, no i tam, gdzie trzeba, interweniować. Zdaje się, że to jest ten moment, ta chwila, w której władze Polkowic powinny wytłumaczyć się z Wniosków, które Najwyższa Izba Kontroli sformułowała. Ale oczywiście Twój Ruch, czyli partia, którą mam zaszczyt reprezentować, to, to nie tylko działalność interwencyjna, godna oczywiście pochwały, ale my jesteśmy partią, której program wyborczy jest znacznie szerszy. Walczymy o to, żeby było w Polsce więcej wolności, więcej równości, no i przede wszystkim więcej pracy. To jest problem, czy to jest plaga, która trapi nie tylko Dolny Śląsk, to jest problem całej Polski, powiedziałbym nawet Europy. Zbyt wiele miejsc pracy myśmy wyeksportowali do Chin i krajów Dalekiego Wschodu. Będziemy w zbliżającej się kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego prezentować taki program i propozycje działań, które spowodują, że ten odpływ miejsc pracy zostanie zahamowany i także w Polsce, także na Dolnym Śląsku powstaną miejsca pracy, dzięki którym Polacy będą mogli godnie zarabiać i, że, i, i, i te miejsca pracy, ta praca nie będzie tak łatwa do wyeksportowania, tak jak to ma miejsce w tej chwili. To uważamy za absolutnie fundamentalną, zasadniczą sprawę, bo dzięki temu lepsza, czy le, lepiej będzie wyglądała w Polsce przedsiębiorczość, będzie wyższy poziom płacenia podatków, no i dobrobyt społeczeństwa nam wzrośnie, a na tym pewnie wszystkim partiom politycznym, już niezależnie od kolorów partyjnych, barw partyjnych, zależy, a na pewno zależeć powinno.
Tak, jeszcze może jeżeli chodzi o odniesienie do, do słów Roberta, o czym apelowałem już na łamach prasy w kwestii inwestycji polkowickich. Tak? Jak wiemy wszyscy, propozycją Zjednoczonego Ruchu jest podatek wyjścia dotyczący przedsiębiorców zagranicznych, którzy otrzymują ulgi podatkowe w związku z prowadzoną działalnością. Jak wiemy, Polkowice opierają się na trzech filarach zatrudnienia. Niestety jeden jest przykry. Dotyczy to mniej więcej, rozbija się to o K G H N, Legnicką Specjalną Strefę Ekonomiczną, która obecnie tak jest najprężniejsza na ten moment w Polkowicach, oraz niestety administracja, sektor administracji państwowej, no tutaj jakby pochwały nie można oddać. O tym czy apelowałem, tak? Pieniądze, które przeznaczyliśmy na budowę starostwa powiatowego, jak wiemy, są problemy z dotacjami dla małych i średnich przedsiębiorstw oraz na otwarcie działalności. Ja proponowałem otwarcie, aby <laughs> pieniądze, które miały być przeznaczone na budowę starostwa, zostały przeznaczone na otwarcie małych i średnich przedsiębiorstw, które jak wiemy w ciągu roku czy dwóch, które stanowią dziewięćdziesiąt siedem procent wpływu i wskaźnika P K B w Polsce, mogły zafundować nam tego typu budynek, ależ owszem, ale za odprowadzone podatki i wtedy i wilk syty i owca cała. Natomiast dzisiaj mamy niestety przepiękny budynek, natomiast nie ma jakichkolwiek wielkich poczynań Do zabezpieczenia się przed wycofaniem się inwestorów ze specjalnej strefy ekonomicznej, gdyż poziom bezrobocia będzie ogromny, a w ciągu jednego roku czy dwóch nie można otworzyć całej listę kilka małych i średnich przedsiębiorstw, które będą mieli przyjemność zapewnić dalsze płynne funkcjonowanie. I to jest bardzo ważne i o to również apeluję, aby władza podjęła w tym kierunku działania, które będą nas mogły uniezależnić nie tylko od strefy ekonomicznej, ale również od K G K N w sektorze zatrudnienia, gdyż nie wiadomo, jak to mówią, jest to wielka, jedna wielka niewiadoma, co będzie za pięć lat, natomiast ludzie gdzieś pracować muszą, a w przypadku niezatrudnienia miejsc pracy nastąpi wielka migracja z terenu Polkowic.